To jest kolejny sting z nadwody bezpośrednio. Jestem nad jeziorkiem małym, na którym spróbuję łowić szczupaki. Tu już moja kamera rozstawiona, co widać. Ja się cieszę, że znowu przyjdzie mi troszkę powalczyć z tymi zębatymi rywalami, że będę miał tę szansę. Nie wiem, czy skutecznie, ale w każdym razie jakoś e, będę działał. Będę próbował dorwać jakiegoś zębacza. Mm. Nie jest zła pogoda. Trafiłem na nie najgorszą pogodę. Lekki wiaterek, e, troszkę tak zimno, chłodno, tak mokrawo. Nie wiem, jak długo tutaj wytrzymam, no ale z godzinkę porzucam. A to już coś. To już ma jakieś znaczenie, prawda? Ważne, żeby próbować. Pogoda jest w tym roku taka dosyć dziwna. Końcówka listopada jeszcze ani jednego mrozu u mnie nie było, więc te szczupaki tak jakby, kurde, nie są niczym ponaglane do brania. I tak to z nimi już jest. Ale zobaczymy, może dzisiaj, może dzisiaj trafi się drugi sting z nadwody. Cały czas myślę o tym, że, że będzie oprócz tego zapowiadającego stinga, także drugi sting z nadwody, w którym jakaś ryba będzie pokazana. Taką mam nadzieję cały czas. Dobra, żebym nie przedłużał sam sobie, to na koniec tego stinga pozdrowienia. Kolega Piotr Nowicki, na prośbę kolegi Piotra Nowickiego zostaje pozdrowiony. Trzymaj się, chłopie, cześć. Dawno prosiłeś, ja wiem o tym, no ale tutaj lista tych osób, które są do pozdrowienia, jest długa. Trzeba na to swoje pozdrowienie czekać. A wy piszcie komentarze i czekajcie na pozdrowienia z nadwody. Nie wiem, czy nie ostatnie w tym roku, nie ostatnia w tym roku szansa była na te pozdrowienia, ale w każdym razie w stingach pozdrowienia z nadwody zawsze będą bezpośrednio w dany dzień, w ten dzień, w którym nad wodę startuję. Liczę na jakiegoś chociaż małego szczupaczka, ale ostatnie moje wyjazdy na spinning no, dają mi taką, takie doświadczenie, że to kurde jeszcze nie ten czas, a, jeszcze, a kiedy jak nie teraz? No ale nie było przymrozków, nie było takiego ochłodzenia nagłego pogody i szczupaki mają w nosie bieganie z jakimiś blachami, gumami i innymi rzeczami. One sobie jeszcze siedzą, czekają. A tu człowiek biega, wykończony już prawie, z tą nadzieją, że jednak dzisiaj może coś uderzy. Może dzisiaj coś uderzy. Czekajcie na drugiego stinga. Jeśli zobaczycie dzisiaj drugiego stinga, to znaczy, że uderzyło. To znaczy, że w tym drugim stingu będzie ryba. Hej! Wyłączmy to.
A to jeszcze chwila. No tak wygląda przyroda teraz. Dobra, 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 dobra. Cześć.